Dzień dobry wszystkim, witam Was z dworca w Krakowie. Nie jadę poza Kraków, ale tutaj przyjechałem, ponieważ idę na Stare Miasto, które jest w pobliżu. Muszę przejść przez galerię, która jest właśnie koło dworca. No i zapraszam Was na tego dzisiejszego vloga. Zobaczcie, jak wygląda tutaj w galerii to przejście takie koło dworca, dużo jakichś piekarni, różne sklepiki, mnóstwo ludzi, którzy podążają na perony, które są i po prawej, i po lewej stronie. No i każdy do jakiegoś pociągu, bądź też po prostu przechodzą tak jak ja, żeby wyjść na drugą stronę i pójść na jakiś autobus. Jest wejście do Galerii Krakowskiej. Idę tędy schodami na górę, żeby wyjść z budynku. Ale idę, idę po schodach, nie tymi ruchomymi, bo ruchome są dla leniów. Tutaj w pobliżu Starego Miasta, gdzie jest Galeria Krakowska, przyjechałem autobusem. cztery złote kosztuje taki bilet dwudziestominutowy, to tak mówię. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie są ceny w Krakowie, jak byłem w Gdańsku, to były tańsze te bilety. Jest postój taksówek i te, które tutaj stoją, to was przestrzegam, nigdy w życiu ich nie bierzcie, bo możecie za krótki odcinek jazdy zapłacić naprawdę dużo. Będzie słono kosztowało. Przechodzę na drugą stronę ulicy, ale tak trochę na tak zwanym nielegalu, bo tam zagrodzili przejście, no i tak czy inaczej nie da się dojść do przejścia dla pieszych. Tutaj jest Barbakan, a tam jest Brama Floriańska, którą właśnie przejdę. Dzisiaj jak nagrywam tego vloga, to jest pierwszego września. Ja nie wiem, kiedy wy go zobaczycie, ponieważ mam dużo nagrane i te vlogi będą z jakimś wyprzedzeniem. No ale mówię po prostu jak jest i po pierwsze, to bardzo się cieszę, że przyjechałem tutaj na krakowski rynek. Nie wyobrażam sobie nie być tutaj, będąc w Polsce, będąc w Krakowie. Moje takie spostrzeżenia. Jest dużo, dużo, słuchajcie, uczniów, bo dzisiaj jest rozpoczęcie roku szkolnego i widzę, że poprzychodzili sobie, czy już mają rozpoczęcie, czy mieli, nie wiem, no albo będą mieli, bo jest dziewiąta czterdzieści trzy i chodzą tutaj na galowo ubrani. Nie wiem, czy pamiętacie, jak to było. Ja jak z kolei chodziłem do szkoły podstawowej, która jest tutaj w pobliżu. Szkoła podstawowa numer siedem na ulicy Dietla. To jeszcze były takie czasy, gdzie się ubierało tak zwane mundurki, takie granatowe miałem. Była taka tarcza z herbem szkoły, wyszyta na tym mundurku, taka naszywka. Fajnie to wyglądało. Myślę, że to było takie coś bardziej Taka tożsamość z tą szkołą. A teraz no to dzieci przychodzą jak chcą ubrane, no wiadomo, na rozpoczęcie no to wszyscy białe koszule, przynajmniej tak powinni mieć i tak widziałem takich uczniów. No ale później jak już chodzą na zajęcia, no to każdy jak chce i dziewczyny dwunastki w makijażu. Dobra pączkarnia, ale nie dla takich grubasów jak ja, a tam jest I Love Kraków, Kraków, czyli taki sklep z pamiątkami z tego miasta, z którego ja pochodzę. Pozdrawiam. Subskrybujcie rodzinny kanał MoraUlv Family. Też krakowskie obwarzanki, tylko gotówką płatność trzy złote za sztukę. I więcej krakowskich obwarzanków tutaj i tutaj też. I kolejne, które jadą. Za mną jest kościół mariacki. Słyszę, że jest msza. Tam, z tego co pamiętam, to było tak napisane, żeby nie filmować, żeby uszanować po prostu to miejsce, więc nie wchodzę, żeby nagrywać. Jak będziecie w Krakowie, no to oczywiście zachęcam, żebyście przyszli i zobaczyli na własne oczy, jak wygląda kościół mariacki i posłuchali hymnu, nie, nie hymnu, tylko hejnału, przepraszam, z wieży mariackiej. Przejdę teraz przez Sukiennicę. Chciałem wam troszkę pokazać, jak to wygląda w środku, jakie są stragany. Mam nadzieję, że już będzie coś otwarte, aczkolwiek nie wiem, nie jestem pewien, bo jest jeszcze wcześniej, jest dopiero za dziesięć dziesiąta. Ale jest już pootwierane. Są pamiątki, zobaczcie, tego typu. Oczywiście jakieś smoki, jakieś <laughs> biżuterie, tam jakieś wyroby, takie kubki, zabawki. Gdzieniegdzie takim trochę trąca kiczem, jeżeli chodzi o te, zwłaszcza jakieś, o tam to jak są jakieś labubu czy ten, no to słuchajcie, to już jest takie trochę, no nie wiem, no sprzedają to, co sprzedają, żeby zarobić, tak. No tu jest bardziej tak fajnie, po krakowsku, magnesy, różne rzeczy. Pani, która mogłaby się uśmiechnąć, nie? Nie przeszkadzam. O, ale tutaj są fajne rzeczy, biżuteria, wyroby z bursztynu. To mi się podoba. Wyroby takie z drewna, tam pan ma kolejne biżuterię, bursztyny, o, repliki broni, coś pięknego. Coś ci sprzedawcy tak się patrzyli spod byka na mnie, jak filmowałem. Nie czułem się komfortowo z tym, będąc tam i robiąc to dla was, żeby pokazać, bo miałem wrażenie, że to jakby nie chcieli, żebym filmował. Tak, tak patrzyli, tak spod byka, tak, hmm? Tak spod byka i nie było to takie miłe. Nie byli po prostu medialni. Krakowska skarbonka, zobaczmy, czy są jakieś rumuńskie pieniądze. Są, oczywiście, jest pięć lejów rumuńskich, których ktoś wrzucił. Mamy tutaj euro, są polskie złote. Jest jeden rumuński lej tutaj gdzieś, tam jest rumuński lej, tam są dolary amerykańskie, mnóstwo tych monet różnych, tak, także no jest, są jakieś waluty, których tutaj nie rozpoznaję w ogóle.
No, tak to wygląda. Stoję obok głowy, która mi się nie podoba i uważam, że ona trochę szpeci ten krakowski rynek. Mój znajomy przewodnik, który jest najlepszym przewodnikiem tutaj w Krakowie, Tom, który prowadzi Tom Guide Kraków, kanał na YouTubie. Polecam wam, po prostu wbijajcie tam na TikToka, bo na TikToku robi też często żywce, jak go prowadza, no to on by tutaj opowiedział o historii, skąd się to wzięło. Kiedyś mówił, ale sobie już po prostu <laughs> zapomniałem. Ja nie jestem przewodnikiem, ja nie jestem Tomem, on się na tym zna, ja tylko pokazuję to, co widzę. Idą uczniowie na galowo. Przyjechałem tutaj na krakowski rynek, bo po pierwsze lubię tutaj spacerować, po drugie zawsze uważam, że muszę tutaj być, to jest taki mój obowiązek, jak jestem w Krakowie. Po trzecie chciałem nagrać vloga, w którym chciałem mówić o pewnym temacie, poruszyć pewien komentarz, który się pojawił na temat Karima, ale zrobię to w innym filmie, bo jak tutaj jestem, to myślę, że będzie warto pospacerować, trochę was poprowadzać po tym moim Krakowie. Moim, już moim, bo z niego pochodzę, tak? Już tu nie mieszkam, ale wracam tutaj często. Na tyle, ile mogę, na tyle, ile jest to możliwe. No i więc idę w pewne jeszcze miejsca, wychodzę tak trochę na ubocze tego Starego Miasta, aczkolwiek będę tutaj w okolicy, no i będę wam jeszcze pokazywał parę innych ciekawych miejsc, które sobie przypomniałem i chcę, żebyście je też zobaczyli. Idę w tej chwili ulicą Dominikańską. Tutaj jest skrzyżowanie, ulica Poselska. Dokładnie w tym miejscu parę lat temu, jeszcze parę, wiele lat temu, nie wiem, który to był rok, zatrzymała mnie Straż Miejska, że wjechałem w strefę, w którą nie można wjeżdżać samochodem, jak się nie ma pozwolenia. No i dostałem mandat sto złotych. I uwaga co, nie zapłaciłem go, przedawnił się. No tak bywa czasami. <laughs> Takie rzeczy na YouTubie, no. No tak, tak to bywa. I Co, idę teraz w kierunku ulicy Gertrudy, ponieważ to też jest szczególne miejsce. Kiedyś już pokazywałem to wszystko, znaczy nie wszystko, ale to miejsce w jednym z vlogów, ale to było rok temu, więc trochę minęło od tego czasu. Przyszli nowi widzowie, więc y, będzie po prostu dobrze, jak to zrobię ponownie. Tu było Kino Wanda. Tam się wchodziło do kina letniego, ja już to rozkminiłem w momencie, jak edytowałem tamtego vloga sprzed roku. A tu było dokładnie to Kino Wanda. Zresztą tutaj są jeszcze napisy. Kino Wanda, popatrzcie. Tam u góry Kino Wanda i były tutaj delikatesy, ale to z naciskiem na były. Skrzyżowanie ulicy Sarego i Gertrudy i to jest też szczególne miejsce, ponieważ tutaj teraz jest hotel. Ja robiłem takiego vloga, gdzie, tak jak mówię, rok temu opowiadałem o tej kamienicy, bo to miejsce zostało przejęte, lokatorzy zostali wywłaszczeni. Tutaj podnieśli czynsze tak, że były niemożliwe do płacenia i ludzie się zadłużali. No i chodziło po prostu o to, żeby wysiedlić wszystkich tych lokatorów. My też tutaj kiedyś mieszkaliśmy, ale tam było tak, że przeprowadziliśmy się w to miejsce, do tego domu, gdzie mieszkają teraz moi rodzice. No a to mieszkanie poszło po prostu, no poszło, no trzeba było je oddać, bo człowiek nie miał możliwości jego utrzymania. Teraz powstał tutaj hotel Leonardo Boutique Hotel. Tu się wchodziło do tej kamienicy. To była ulica Gertrudy dwanaście i teraz już to mogę powiedzieć otwarcie, bo przecież to nie jest jakaś żadna tajemnica, już tu nie mieszkam, jest hotel numer dwadzieścia cztery, czwarte piętro. Tam mieszkaliśmy w takim małym mieszkanku. Jeszcze jak byłem małym dzieckiem, przeprowadziliśmy się tutaj, gdy ja miałem cztery lata i mieszkaliśmy dopóki ja nie poszedłem do ósmej klasy szkoły podstawowej. Tu jeszcze jest szczególne jedno miejsce, bo tutaj już nie jest hotel. Jest tablica informacyjna, że jest budowa, przebudowa, klatka obok i tutaj mieszkali najlepsi koledzy, właściwie to koleżanki. E, a koleżanka Agnieszka, koleżanka Aneta, które będę e, pamiętał jeszcze ze szkoły podstawowej. Najlepsze wspomnienia z dzieciństwa, jak tutaj po prostu mieszkałem. Jak się wchodzi do tego już w tej chwili hotelu, a wcześniej do kamienicy, tam było takie obskurne podwórko, jakieś śmietniki, kawałek parkingu dla samochodów, no i ganiające szczury. <laughs> Tak to było. Jednego kiedyś rozdeptałem, jak byłem dzieckiem.
I takie, takie zabawy były. O tym to można by zrobić oddzielnego vloga i poopowiadać, jak to wszystko wyglądało. Do tej kamienicy były dwa wejścia. Jest też właśnie wejście od ulicy Sarego. Przejdę, tylko nie chcę tutaj tak też kobiety filmować, bo siedzi akurat przed wejściem, ale widzicie, to jest teraz tak ciekawe, bo to się musiało podzielić, czyli po prostu tamta część kamienicy była przejęta, a tutaj od ulicy Sarego, tu jest numer jeden, to już nie jest przejęte, ale można było, przynajmniej ja tak pamiętam, na samym górze, na samej górze, na trzecim albo na czwartym piętrze przejść z jednej kamienicy do drugiej. I tutaj też mieliśmy i sąsiadów właśnie po tej stronie od ulicy Sarego, gdzie mieszkaliśmy, mieszkali koło nas, koleżanka Kasia, koleżanka Sylwia, ale Sylwia była z takiej bardzo biednej, wręcz trochę patologicznej rodziny. Rodzice byli alkoholikami. Z tego co słyszałem, to Sylwia nie żyje. Nie wiem, coś ponoć przedawkowała, ale czy taka jest prawda, to nie umiem tego też potwierdzić. W każdym razie to była też osoba, którą pamiętam, no i związana z moim dzieciństwem, które tutaj miałem, mieszkając w okolicach Starego Miasta, bo tam są przecież planty. Musiałem tutaj przyjść, żeby zobaczyć to miejsce, nie do wiary. Tutaj była moja szkoła. Tutaj za mną. Do podstawówki chodziłem. Ulica Józefa Dietla siedemdziesiąt. Zespół szkół szkolno-przedszkolnych teraz jest. Liceum ogólnokształcące. Jest szkoła podstawowa numer szesnaście oraz samorządowe przedszkole. Także trochę tego tutaj doszło, bo wtedy była chyba tylko szkoła podstawowa. Ten budynek za mną. Widziałem tam uczniów, którzy chyba już wyszli, mieli rozpoczęcie albo idą dopiero. Szczególne miejsce. Takie wspomnienia odżywiają, że to jest po prostu nie do wiary. Przeszedłem na drugą stronę tam od ulicy Józefa Dietla. Idę ulicą Sebastiana, ponieważ tak sobie pomyślałem, chyba jeszcze nigdy nie pokazywałem na żadnym vlogu, ani na tym, ani na drugim kanale jeszcze jak prowadziłem, dzielnicy Kazimierz. Chcę tam się przejść i też, żeby jakieś wspomnienia odżyły, jak tam po prostu e, też przebywałem, tak, mieszkając tutaj w Krakowie. Idąc w stronę Kazimierza możecie napotkać na taką ulicę, która słodko brzmi i nazywa się Kupa. Tam jest napisane. Jestem teraz na Placu Nowym. Tutaj widzę, że sprzedają oczywiście jakieś też pamiątki. I przede wszystkim hitem w tym miejscu to są zapiekanki, które sprzedają tutaj w kilku budkach. Tam po tamtej stronie tutaj są następne, ale najbardziej takie popularne i które wszyscy tutaj stoją w kolejkach, teraz jest chyba jeszcze za wcześnie, to są zapiekanki u Endziora. Ja nie kupuję, bo nie chcę się opychać węglowodanami, ale kiedyś wielokrotnie tutaj jadłem i były naprawdę bardzo smaczne. Uczennice już były na zapiekankach i nie tylko, bo tam też były kebaby. Także jedzą. Smacznego. A teraz idę ulicą Krakowską w Krakowie. Doszedłem do pewnego miejsca, jest to kładka ojca Bernatka, tak się nazywa. I tutaj kiedyś wisiały takie kłódki. Zakochani te kłódki wieszali. Ja powiesiłem jedną kłódkę razem z Aną, była podpisana. Ale widzę, że kłódki są poucinane. Nie ma ich już więcej. I nie będzie chyba. Ktoś postanowił, że koniec z kłódkami. Więc się skończyły. Wiem, że na innych mostach gdzieś też były tam zawieszane. Tam jest akurat most. Tu jest kładka. Także no tak to wygląda. Tak to się wszystko zmienia, jeśli chodzi o Kraków. Dużo wspomnień, powiem wam, związanych z tym miastem, z tym miejscem. Ja lubię tutaj wracać. Mam swoje historie różne. Może jeszcze jakieś mi się przypomną, które będą dobrym materiałem na YouTube'a, żeby coś więcej poopowiadać. Może bardziej takie historie jakieś z dzieciństwa czy coś. Zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj, tak jak mówię, byłem z intencją nagrania innego vloga, wyszło to, co wyszło. I czasami takie spontaniczne pomysły są być może nawet najlepsze. Będę kończył, bo myślę, że wystarczy, jeśli chodzi o ten dzisiejszy film. Jeszcze jakiś pewnie powstanie. Chciałbym tutaj nagrać jeszcze ten vlog o Karimie, będąc tutaj w Polsce. Wy go zobaczycie już w Rumunii, jak będę. Wszystkie w ogóle te vlogi, jakie tutaj powstały. I tyle właściwie, tak? Zachęcam Was, żebyście subskrybowali kanał nasz rodzinny MoraUlv Family.
Oprócz tego, co więcej, zostawiajcie też łapki w górę, udostępniajcie te filmy, niech się niosą w otchłaniach YouTube'a, będzie mi bardzo miło. Ja sobie tutaj jeszcze popodziwiam trochę widoki, które zobaczycie na sam koniec, jakieś przebitki z tego mostu. Widok na Wisłę z jednej, z drugiej strony. Jest tutaj naprawdę e, fajnie, ładnie. Jeżdżą rowerzyści, chodzą piesi. Jest naprawdę przyjemnie. Poniedziałek, pierwszego września, a wy to zobaczycie nie wiem kiedy, pewnie w połowie września jakoś tak. Tyle z mojej strony. Żegnam się z wami, pełen uśmiechu i <laughs> zadowolenia, że jestem w Krakowie. Piszcie komentarze, tak jak mówię. No i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.